Ostatnio na kanale pojawiała się taka seria materiałów z tematyki mikrofonowej, także wydaje mi się, że jeden film przerwy nie powinien nikomu zaszkodzić. Także dziś sprawdzimy sobie, jak Genesis poradziło sobie z przygotowaniem klawiatury dla gracza w cenie około 350 zł. Klawiatura przychodzi do nas zapakowana w taki dość typowy sposób. Na pudełku producent zdradza już nam co nieco ze specyfikacji, natomiast zaglądając do środka ujrzymy tam klawiaturę osadzoną w piance, do tego podkładkę pod nadgarstki i oczywiście papierkologię. A, no i tak, znalazł się tutaj jeszcze keycap puller, na którego niestety ale nie znajdziemy miejsca pod spodem klawiatury. To wszystko, co znalazło się wewnątrz, także możemy sobie przejść do oceny wykonania samej klawiatury. Genesis Thor 400 jest pełnowymiarową klawiaturą, której keycapy zostały specjalnie skrócone, aby te nie przysłaniały podświetlenia. Szczerze mówiąc, moim zdaniem wyszło to dość dwojako. Nie jestem fanem tego wyglądu i moim zdaniem samo podświetlenie również nie prezentuje się najlepiej, ale o tym jeszcze powiemy sobie w dalszej części. Switche, jakie zastaniemy w tej klawiaturze, to Kailh Red i teraz, no szczerze mówiąc, w cenie 350 zł można by się spodziewać czegoś więcej. Spód klawiatury jest akurat bardzo prosty i stanowi go jednolita metalowa bryła. W tym przypadku trudno jest mieć się do czego przyczepić, ponieważ ta nie ugina się szczególnie bardzo pod naciskiem, ten element akurat trzyma całkiem fajny poziom. Jeśli chodzi o keycapy, te zostały wykonane metodą double injection. Spoglądając na spód tej klawiatury, trudno nie ulec wrażeniu, że ten jest akurat bardzo prosty. Cztery sekcje ogumowania, które mają zapobiegać ślizganiu się i okej, robią to całkiem nie najgorzej, oraz dwa niestety trochę liche elementy, które pozwolą nam na dostosowanie sobie kąta klawiatury. Z tyłu wyprowadzony został przewód, ten jest osadzony w całkiem grubym, solidnym oplocie, natomiast jego długość mieści się poniżej 2 metrów. Mi osobiście profil klawiatury nie za bardzo przypadł do gustu, przez co niezbyt chętnie z niej korzystałem, natomiast w tym momencie używa jej Alek i ten wyraża się o tym raczej pozytywnie i raczej to do niego trafiło. Także jest to jak najbardziej kwestia gustu i kto jak woli. Pod jednym z ostatnich filmów o klawiaturach zwróciliście mi uwagę na to, że zupełnie pominąłem temat konstrukcji klawiatury, mianowicie, że ta jest skonstruowana w postaci float key. Genesis Thor 400 również jest klawiaturą tego typu, co przejawia się niczym innym jak tym, że switche są umieszczone na powierzchni klawiatury, co przekłada się po prostu na to, że ta klawiatura jest głośniejsza, niż gdyby była całkowicie zabudowana. Mi osobiście to nie przeszkadzało, zaraz usłyszycie próbkę tego, jak głośna jest klawiatura Genesis Thor 400, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że są ludzie, którzy preferują cichsze klawiatury i w takiej sytuacji raczej polecałbym coś zabudowanego. Powiem szczerze, panel sterowania multimediami, jaki Genesis nam tutaj załączyło, też nie do końca trafił w mój gust. To znaczy, przyciski chodziły z takim nieprzyjemnym oporem, to znaczy nie za chętnie go używałem, ponieważ ten nie był przesadnie responsywny.
Samo pokrętło również dawało bardzo twardy, bardzo nieprzyjazny skok, przez co po prostu dużo wygodniej mi było operować myszką. Przykładowo SPC Gear i Viper zrobili to dużo lepiej w swoich klawiaturach, które też testowałem na tym kanale. Tam chodzi to z jednej strony tak zdecydowanie bardzo pewnie, ale z drugiej strony nie lata. Tutaj mamy duży opór i po prostu ciężko mi się z tego korzystało. Jeśli przytrzymacie to kółko, to zmienicie tryb zarządzania, a to ma wbudowane dwa. To znaczy możecie albo regulować obrotem jasność podświetlenia klawiatury lub wciskając zmieniać tryb podświetlenia, albo jeśli przytrzymacie to kółko, to zmienicie tryb na zarządzanie dźwiękiem i wtedy kółko będzie ściszało lub zgłaśniało utwory czy tam filmy, które oglądacie. Natomiast jego kliknięcie będzie wyciszało dźwięki zupełnie lub je odciszało zupełnie. Uważam, że to jest akurat dość udane. Gdyby to kółko tylko chodziło trochę lżej, to naprawdę mogłoby być super rozwiązanie.
Teraz parę słów o podkładce pod nadgarstki, jaką Genesis dołącza nam w komplecie do Thora 400. No szczerze mówiąc, jest to największe rozczarowanie w tym komplecie, to jest jednolitym, całym plastikowym elementem. Brakuje tutaj jakiegokolwiek ogumowania albo wzmocnienia. Sam plastik, no prawdę mówiąc, dupy nie urywa, dlatego sam osobiście z niej nie korzystałem.
Schowałem ją gdzieś na bok, odłożyłem i ta przepadła w czeluściach mojego pokoju, także boję się, że już nigdy do mnie nie wróci, albo nawet do Alka, który ma klawiaturę teraz bez tego, bo zgubiłem. <laughs>
Genesis do swojej klawiatury dołączyło aplikację, która pozwoli nam na zarządzanie samą klawiaturą. W niej będziemy mogli na przykład ustawić makra, własne indywidualne skróty, albo edytować podświetlenie, gdzie dostajemy kilka animowanych trybów. Szczerze mówiąc, aplikacja nie jest zbyt rozbudowana i osobiście przeszkadzało mi to, że jej responsywność również nie stoi na najwyższym poziomie. Chodzi mi o to, że kiedy zmienimy tryb podświetlenia, ten nie aplikuje się do klawiatury bezpośrednio, tylko musimy za każdym razem kliknąć zapisz. To trochę ubija wrażenia z korzystania z niej, biorąc pod uwagę, że inne klawiatury, które testowałem, oferowały taką opcję, aby zmiany dokonywały się w czasie rzeczywistym. Natomiast na pochwałę zasługuje tutaj pamięć, dzięki której jeśli na przykład będziecie chcieli swoją klawiaturę przenieść do innego komputera, to ta zapamięta wszystkie skróty, wszystkie ustawienia, jakie wcześniej do niej wpisaliście. Albo na przykład jeśli zamierzacie wysłać tą klawiaturę koledze, tak jak ja wysłałem Alkowi, możecie go sprankować, przeprogramowując mu dosłownie wszystko.
Jeśli chodzi o podświetlenie klawiatury Genesis Thor 400, to ma te same problemy co wszystkie inne klawiatury, czyli z jakiegoś powodu są nieprzyjazne dla youtuberów, bo migoczą nieważne od tego, jaki ustawicie czas naświetlania i to jest trochę dziwne, nie do końca rozumiem, dlaczego się tak dzieje, ale mówię Wam tylko, że się tak dzieje. Jeśli chodzi o to, jak ludzkie oko to widzi, to nie ma żadnego migotania, ale to jest chyba standard we wszystkich klawiaturach. Nie miałem jeszcze klawiatury, która by migotała tak w rzeczywistości, żeby to było widoczne. Natomiast co do tego podświetlenia, to uważam, że nie jest tak do końca za mocne, w sensie mogłoby świecić troszeczkę wyraźniej, troszeczkę jaśniej.
Podsumowując ten materiał, muszę przyznać, no mi ta klawiatura nie za bardzo przypadła do gustu i nie byłbym w stanie używać jej na co dzień. No można byłoby się przyczepić do tego, że za 350 zł dostajemy klawiaturę zbudowaną na switchach Kailh, albo do tego, że ten panel sterowania no chodzi tak topornie, no to trzeba przyznać. Także to byłoby wszystko, co miałem do powiedzenia na temat klawiatury Genesis Thor 400. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście sekcja komentarzy pozostaje do Waszej